Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, na kanale Piwo to moje paliwo, Rycho, po prostu Rycho.
I po prostu jaju.
Proszę pana, nadszedł czas, kiedy będziemy musieli otwierać już skrzynki przetrwania.
<laughs> Skrzynki przetrwania, skrzynki mocy.
Tak? Takie czasy nastały, proszę pana. I tutaj mamy taką jedną. Mamy tutaj skrzynkę Survival Kit z browaru Solipiwko.
Ta jest.
Nieistniejącego już chyba, przynajmniej nic nie wiemy.
Czy, czy na pewno zawieszony jest.
Na pewno jest zawieszony, nie dzieje się nic. Jest to...
Wojtek teraz struga meble, jak widać na załączonym obrazku.
Gdzieś tam widziałem, że siekiery gdzieś tam wykuwa.
No, to, o właśnie.
No tak.
Do, do rozwalania tych skrzyni.
Tych skrzyneczek, bo jak wyciągnąć to piwo stąd, nie wiemy sami nic.
Nie. Mamy narzędzia, będziemy próbować.
Mamy tu trochę, mamy narzędzia. Tak. Piwo nazywa się Polar Expedition i to chyba było najdroższe piwo w historii.
Mhm. No jedno, na naszym rynku jedno z najdroższych.
Najdroższych, bo w dniu premiery około dwieście sześćdziesiąt złotych to kosztowało.
Mhm. Tak, tak. I myśmy się wtedy na tą cenę trochę obrazili.
Troszkę tak.
E, nie wiedząc, co jest w środku i nie znając historii, którą zaraz opowiemy, opowiesz
Którą zaraz opowiemy. No zacznijmy od tego, co mamy na skrzynce napisane.
po kolei.
Po kolei. E, tak, Polar Expedition, czyli ekspedycja polarna, co do dzisiejszej pogody jest idealnie.
Survival Kit Plus. Mhm. Buteleczka numer czterysta dziewięćdziesiąt z,
Tak, z pięciuset dwudziestu siedmiu.
które się pojawiły.
I wszystkie skrzyneczki są zrobione przez Wojtka własnoręcznie i własnonarzędziowo.
Tak.
Warning! Tylko dla autoryzowanego personelu. Browar Solipiwko. I co to jest za piwo? I ja to teraz przeczytam. Iced White Fruit Imperial Stout D B A. D B A, czyli Double Barrel Aged.
W A, tak jest.
No, jest to piwo ciemne, dark beer, alkoholu jedenaście osiem i plato dwadzieścia cztery, także nie w kij dmuchał. W składzie mamy wodę, słody jęczmienne, cukier muskowado mamy, owoce leśne, chmiel i drożdże, tak jak powinno być, wszystko.
Mhm.
Ale historia tego piwa nie jest taka prosta, ponieważ e, dziki, wymrażany, imperialny stout z owocami leśnymi, dwukrotnie leżakowany w beczkach po Jacku Danielsie. E, I tak, każda butelka e, była zapakowana ręcznie, ręcznie robiona, w drewnianą skrzynkę. W pierwszym leżakowaniu, to piwo sobie leżakowało, ten staucik, dodane zostały owoce leśne i piwo zostało wymrożone w sposób naturalny, czyli na mrozie.
Uwaga, na mrozie.
Uwaga, na mrozie.
Na mrozie.
Ja nie wiem, jak to Wojtek robił,
Nie maszynami jakimiś specjalistycznymi w jakichś laboratoriach, jak to robią niektórzy, tylko na mrozie, co ciekawostką jest.
tylko wystawił na mróz i już.
Tak. Po czym
Po czym, tak, znowu do beczek No i cztery lata warzył to piwo. Cztery lata, panie.
Cały proces trwał cztery lata.
Cztery lata warzył to piwo, aż głupio to wypić, ale my to wypijemy.
Buteleczka zero siedem.
Tak, buteleczka zero siedem, troszkę większa.
Znaczy na razie nie wiemy, co tam jest, ale tak jest z opisu wynika. Musimy do tego dotrzeć.
Dotrzeć. No spróbujemy do tego dotrzeć, więc bierzemy się za otwieranie tegoż.
Mamy to.
Mamy to, proszę Państwa. Otworzy.
I może Wam się to kojarzy z trumienką na piwo, ale to nie jest trumna, to jest wręcz coś odwrotnego.
I otóż ta butelka, naprawdę solidna butla. Yy, etykietka jest
Dzika.
dzika, to znaczy yy, Polar Expedition i zaraz mi się to kojarzy z Danem Simmonsem i Terrorem, ewentualnie z coś.
Coś.
No i na butelce mamy to samo napisane, co na tej etykiecie, na tej trumience.
Nakazują tu pić ze sniftera tak zwanego, a my w małych dozach, ale my się tego nie będziemy trzymać, bo nie będziemy pić ze sniftera i nie będziemy pić w małych dozach.
I w małych, w małych dozach. Kapselek jest biały golas. Spróbujemy, co tu dzieje się.
No to nadejszła ta chwila.
Yy, jeszcze chciałem dodać, że piwo jest, yy, no już yy, data rozlewu dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego.
No, czyli y, za chwilę będzie miało dwa lata.
Dwa lata, tak.
A zachowuje się tak.
Nie dzieje się nic. Nie dzieje się nic.
Nie dzieje się nic.
W końcu to imperialny stout.
Tak jest. Więc jemu się nigdy nie zadzieje nic.
Nic.
No i lejemy tą.
Lejemy.
O.
I to jest właśnie mała dawka.
To jest właśnie mała dawka.
Jakby się kto pytał.
I to <laughs> jest odpowiednia szklanka.
Jakby się kto pytał. Ale to pięknie pachnie, proszę pana.
O, no pachnie z daleka, panie.
Ale czad.
I pachnie rzeczywiście owocami.
Ja się nie...
E, no, owocami. Ciemnymi owocami leśnymi i kawą jak najbardziej.
Ale też stoutem, też kawą.
Zresztą kolor i ogólnie to, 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 to jest kawowe, nie?
No jest czerń, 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 czerń.
No wow.
Kawa, owoce, właśnie te, leś, te leśne.
Kawa, owoce leśne, ale też jakaś wiśnia, też jakiś śliwek.
Coś się pojawia, tak, tak, tak.
No. I, i potężna moc od beczki. Od tego Danielsa.
Yy, alkohol delikatnie, mimo że to piwo ma tak, jedenaście woltów, ale jest dwa lata po rozlewie, to ten alkohol jeszcze troszkę jest wyczuwalny w zapachu.
Delikatny jest, jest, jest. jedenaście wolt? dwanaście prawie niemalże. Mhm. Jest, jest.
Jest taki, tak przyjemnie, jest taki ostry, ostry, tak, o, likierowaty taki ostry sztynk, ale to tak bardzo delikatnie.
Ale tak przyjemnie. Przyjemnie, to tak likierowato daje, nie? Ale przyjemny bardzo zapach.
Dobra, spróbujmy to. Zdrowie Wojtka.
Na zdrowie, tak jest.
No i tu miłe zaskoczonko, to jest wytrawne piwo.
Tak, wytrawne, lekko kwaskowate.
Lekko kwaskowate, tak.
Lekko kwaskowate. Te owoce wszystkie są, które tu zostały opisane, to znaczy opisane, owoce leśne, no one tu są.
Jest tu laktoza?
Nie, to jest bez laktozy.
Aha, a jest tak gładziutkie jakby była.
Gładziutkie jest, ale jest, ale kwaskowe troszkę też takie.
Takie wręcz mleczne. Tak, jest, jest, jest delikatnie kwaskowe. Od tych owoców. Tak.
Ale czy, czy to piwo jest warte dwieście sześćdziesiąt złotych, proszę pana?
To znaczy tak, zanim przeczytałeś o tym, jak ono powstawało, to nie.
Tak, myśmy się wtedy obrazili.
Myśmy się obrazili. Po czym, jak już się dowiedzieliśmy, że to było wymrażane na mrozie i dwa razy w beczce po Danielsie i cztery lata e, proces trwał, więc tu można już polemizować i trochę oko na tą cenę przymknąć.
W ogóle proces trwał, proces trwał. Tak.
Natomiast teraz już degustując,
Mhm.
to mam pewne wątpliwości. Nadrabia cała otoczka, cały proces produkcyjny, warzelniczy wręcz. Ale czy dwieście sześćdziesiąt jak było na początku? No wahałbym się.
Wahałbym się, jak, ja też bym się wahał, ponieważ jest,
Wahałbym się. Nie nadrabia y, tym nawet smakiem, gdzie jest naprawdę konkretnie. Tutaj trudno coś powiedzieć złego o tym piwie. Jest leśny owoc? Jest. Jest kwaskowato? Jest. Jest stoutowato? Jest. Beczkę czuć? Czuć. Co jeszcze?
jest kawał tą beczkę właśnie czuć fajnie po Jacku Danielsie.
Tak, bardzo, bardzo wyraźnie. Alkohol fajnie wyczuwany, bez przesadyzmu.
No czuć ten alkohol. Powiedz pan, dwa, dwa lata stała ta butelka i ten alkohol nadal jest, jest wyczuwalny.
Nie ma co narzekać. Tak. Je, jest. Jest wyczuwalny.
Grzeje to potężnie.
Tak. Jak na taki gorący dzień w sam raz.
<laughs> My zawsze otwieramy właśnie takie imperialne stouty latem.
Wszystko inaczej. Tak, jeszcze podgrzewane powinny być. <laughs>
Rodzi się pytanie, dwa razy beczkowany w beczce po Jacku Danielsie. Czy to była ta sama beczka, czy dwie różne beczki, proszę pana?
Mhm. A, no tak. Można by zadać. I czy to ma w ogóle coś do rzeczy?
Sądzę, że niewiele, a może i ma.
<laughs> A może mamy się, nie znamy przecież.
E, to było pytanie z cyklu takich bez odpowiedzi. Powiedzmy sobie tak, jest bardzo dobre, ale dla mnie to smakuje, nie smakuje jak wymrażanka.
To prawda i poza tym też nie ma do czego się odnieść i porównać, ponieważ tak dzikusa takiego to jeszcze nie widzieli.
No nie, takiego dzikusa to jeszcze nie widzieliśmy. No trudno rzeczywiście się odnieść do tego. Yy, tak, dobre. Jak jeszcze traficie butelkę, już teraz kosztuje około osiemdziesiąt złotych, z tego co widziałem.
I to już jest cena naprawdę punkt.
To już, to już spokojnie. A nie, to już można dać spokojnie, to osiemdziesiąt złotych.
Idealna. Tak, tak, tak. Koło stu złotych to nie jest grzech.
Nie, nie, to jest duża butelka, to jest bardzo dobre piwo, które można na kilka razy sobie wypić.
To już spokojnie, bez... zgadza się. Tak jak widać na załączonym obrazku.
W małych dawkach, no, takich właśnie.
Na dwa razy w małych dawkach. <laughs> No i cóż,
Sądzę, że tych butelek nie zostało dużo, ale jeszcze są dostępne.
mo, może gdzieś jeszcze są. Znaczy na pewno jeszcze gdzieś są. Jest to ciekawostka, jest to kawał solidnej roboty, dużo pracy przy tym. Nawet te trumienki, z których powstaje to piwo, yy, to też jest, trzeba się przy tym trochę napracować. No.
Bo to przy tym wszystkim trzeba było się bardzo napracować. To, to piwo ma...
Więc włożony kawał dobrej roboty i tyle, no.
Tak. Aczkolwiek wyszedł, moim zdaniem wyszedł po prostu bardzo dobry, imperialny stout z owocami. Nic ponadto.
No tak, tak.
Nic ponadto.
Nie, nie, nie. Absolutnie tutaj nie można yy, ochów i achów jakichś wznosić, bo, bo będzie lekka przesada, przynajmniej ja tak sądzę. To jest po prostu, tak jak powiedziałeś, porządny stout z owocami leśnymi.
Przejdziemy do poezji w takim razie.
Imperialny stout do beczki wpadł, a na niego zaś owoce z lasu, na śnieg i mróz wystawił go, to trwało dużo czasu. I znów do beczki po Danielsze Jacku i tak cztery lata do pierwszego degu. Kosztowało krocie każde łakocie. Czy było warto? Sam sobie odpowiedz, kolego.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć!